Ostatnia szuflada. Tutaj, no, są różne rzeczy. Przy okazji spójrzcie, jakiego mam gołębia. Bardzo kocham tego gołębia. Każdy, kto chce, może zrobić sobie zdjęcie i ustawić je jako tapetę w telefonie. <laughs> Okej, dobra, przechodzimy do mojego biurka. Rzeczą na moim biurku, która najbardziej rzuca się w oczy, jest... Ogólnie, najbardziej rzucającą się w oczy rzeczą jest ta lampka w kształcie ołówka. Od dawna chciałam ją mieć. Naprawdę mi się podoba. Jest naprawdę jasny. Nie wiem, czy tym aparatem zdołam wskazać, jak bardzo jest jasny, ale jest super. A tutaj jest mój tablet. Na swoim tablecie, o przy okazji, cześć. Na swoim tablecie bardzo często odrabiam lekcje, mogę też tam rysować, mam ołówek z tego tabletu. O, ton. Jest magnetyczny, więc mogę go przyłożyć tutaj, ponieważ mój organizer jest metalowy i on może się tutaj przyczepić. Tak, mogę czytać e-booki, ale to rzadko. To w sumie tyle. A, czekajcie! Nie, ja tam piszę swoją książkę. Jeśli rezultat będzie zadowalający, to na pewno wam ją pokażę, ale póki co nikomu nie mówcie. Tak, to sekret. Nikt jeszcze o tym nie wie. Tak, dobra, to można zamknąć.